Cześć, cześć moi kochani widzowie, to jestem ja, Lucky, a ze mną jest moja siostrzyczka Ania.
Siemanko.
Ania, już na wstępie będę od was żulił łapeczki. No bo kto nie żuli łapeczek? Żeby być fajnym, to ja będę też żulił łapeczki, tak? Ania, powiedz, żeby dawali łapeczki.
Dawajcie łapeczki.
Ale to w sumie wychodzi na to, że ja nie żulę, tylko moja siostra, więc wiecie, nie będzie takiego dużego hejtu. Okej, to jest świat ósmy międzynarodowy, więc przechodzimy do gierki, tak? Szczerze, Ania jest bardzo często przy mnie, gdy ja gram w tą grę. Tutaj sobie fajny opis zrobiłem, mamy dwudziesty poziom i potki przedłużone bardzo fajnie. Wszystko to jest bardzo fajnie. Pozdrawiam ogólnie całą gildię i napiszemy do niej. Nagrywam. Pozdro, al. Okej, no i pozdrawiam Rewira, pozdrawiam Oriona, pozdrawiam Robota, pozdrawiam Bartek Z R T, pozdrawiam Adama zero cztery Z R T, pozdrawiam Ulti, pozdrawiam Bolek M T dwa, pozdrawiam Gitara, pozdrawiam Wiceroy, pozdrawiam Xfollow, pozdrawiam Chris zero dziewięć dziewięć, pozdrawiam Dino siedem i pozdrawiam Mundzio dwa tysiące, tak? A ja pozdrawiamy ich, tak?
Tak.
Nasza, yy, nasza gildia ma już czterysta dziewięćdziesiąt sześć i jest na sto sześćdziesiątej czwartej pozycji, więc, więc jest bardzo fajnie. Twierdzy jednak jeszcze nie ma odblokowanej, a my sobie zakręcimy kółeczkiem dwa razy. Bo dlaczego by nie? No powiedzcie mi. I dzisiaj będą trzy odcineczki, tak jak mówiłem. To jest drugi odcinek. I zakręcimy jeszcze raz. No Ania, powiedz jakąś fajną historyjkę.
I, ale taką prawdziwą, czy...
Albo już nie opowiadaj. Yy, Okej. Mm, już do wszystko wpłaciłem. Do gildii. Więc jest okej. Yy, arenkę mamy za pięć minutek, więc przejdziemy sobie do lożków. I tutaj mamy pięć na dziesięć. Super, dostaliśmy jakiegoś epika. Wszystkie cechy. No niech będzie tam. Dlaczego by nie, powiedz Ania, co nie?
No.
W gildii nie jest nikt teraz chyba aktywny, tylko tak awczą. I ogólnie Wiceroy powinien już być wywalony.
Tą.
Okej. A teraz wam chciałbym pokazać klaser, mam sześć procent. I jedna osoba mnie się zapytała, dlaczego, jak tak szybko wbijam klaser. A ja mówię do niej tak. Człowieku, ja już gram dwa tygodnie w tą grę, czy tam tydzień dajemy nawet. I ja mam dopiero sześć procent, to to nie jest szybko. Ale chciałby on, ta osoba chciałaby, żebym pokazał ten klaser. No to wam pokażę. No bo dlaczego by nie? Tutaj widzicie. Albo pokażę wam procenty. dwanaście tutaj mam procent, tutaj mam sześć procent, tutaj mamy jeden i trzy dziesiąte procent. Jest ten matematyk i ten język w ogóle, więc jest bardzo fajnie. trzy i dwadzieścia jeden setnych procenta i sześć i piętnaście setnych procenta. Czyli jest bardzo słabo, nie? Tak?
No.
Słabo jest?
Tak.
A zobaczymy dzisiaj dzi-, przeciwko komu będziemy rywalizować.
Wow. No u nich najwyższy poziom to jest dwudziesty piąty już, a u nas dwudziesty drugi. No to chyba przegramy.
Idę już. Idę już.
Nie, zostań jeszcze tutaj, bo będziesz pomagała mi. Okej, ustawimy sobie jakąś misyjkę.
A w czym?
Aha, jeszcze sobie zagramy.
Ciekawe w czym.
Patrz, pomożesz mi w kubeczkach. Który kubeczek mam wybrać?
Yy, w środku.
No, zobaczymy. W środku. Przegraliśmy. No ale jeszcze raz, jeszcze raz, okej. Daję ci jeszcze jedną szansę. No albo damy do trzech razy sztuka. No dlaczego by nie? No i w który kubeczek? Prawo, lewo, środek.
Yy,
Powiedz prawo, lewo lub środek.
prawo.
Prawo? No niestety, znowu nie. Gramy jeszcze raz. Nic się nie stanie, jak przegrasz. Nic się nie stanie, Ania. Ja tu cały czas przegrywam. Szczerze to ostatnio przegrałem tutaj trzydzieści golda. Który? Lewo, prawo, środek.
Yy,
No dawaj, Ania.
lewo.
Ania, okej. I wygraliśmy. Super, piąteczka. I dziękuję wam za obejrzenie tego odcineczka. No i jeżeli chcecie jeszcze jeden odcineczek z moją piękną siostrzyczką, to możecie zostawić łapkę w górę. Już mi się Audacity buguje. Okej, no więc to będzie na tyle w tym odcineczku. Jeżeli będzie pięć łapek w górę, jadę z kolejnym odcineczkiem, więc do zobaczenia i strzała!
Siemka.